Jeszcze szybkie tankowanie, kawucha na drogę i lecimy w trasę.
Ready.
Jak zwykle jestem spóźniony, no ale cóż zrobić, szósta zero siedem, nie ode mnie to zależy. Niestety się na magazynach u nas nie wyrabiają, mają zbyt duży nakład pracy i z tego mamy opóźnienia. Ale dzwoniłem już do Amplusa, powiedziałem im, że, że jadę, będę tam koło szóstej piętnaście. Oni dobra, my tam pracujemy do siódmej, nie, bo, ci, bo jak będziesz po szóstej trzydzieści, my cię już nie rozładujemy, bo nie mamy jak, żeby to sprawdzić wszystko. Dlatego powiedziałem im spokojnie, szósta dziesięć, szósta piętnaście jestem, mamy szósta zero siedem, ja już dojeżdżam, więc będę tak jak planowałem. Mam nadzieję, że szybko rozładują i będziemy jechać dalej. A co tam, na skróty do Amplusa. Wcześniej jeździłem tam prosto, a tutaj szybciejsza droga. Ciekawe, czy na mnie czekają. Nie będzie żadnej afery, ale nie powinno być. Są poinformowani, że jestem spóźniony. Oczywiście już stoję pod rampą pod Amplusem, ściągają chłopaki. Zaraz pójdę, wyłączę agregat i pokażę wam, jak mi się koła normalnie palą. Mam tutaj problem z trzymającym zaciskiem w dafie. E, I tak, zrzucam Amplusa i będę leciał na bazę, będę ładował winogrono i będę dostawę robił do Sosnowca, do Biedronki. Ale w międzyczasie, jak teraz będę wracał z Amplusa, podjadę w pewne miejsce i wam pokażę ciekawo, ciekawy patent na piratów drogowych. A w takim razie chodźcie, pokażę wam w ogóle, jaką mam usterkę w dafie. Chłodnię wyłączyłem, patrzcie. Tak, dokładnie, to jest zacisk.
Coś pechowe te dostawy do Amplusa. Kolejny raz dostałem zwrotkę. Zwrot całości. Tym razem cała lufa była pomarańcza. Oczywiście zwrócony z powodu złej jakości, ale nawet nie zajrzeli do niego. Ja podejrzewam, że są wakacje, mają magazyny przepełnione, nie mają zbytu na ten towar, więc nie przyjmują. Tym bardziej możecie zobaczyć w sklepach, że nie ma tego pomarańcza tak za bardzo, bo to jeszcze nie jest sezon na niego. Teraz to jest pomarańcz, to jest towar prima sort. Teraz y, schodzą brzoskwinie, jeszcze arbuzy. Pomarańcz będzie na jesień dopiero wchodził. Dopiero będą przyjęcia. No póki co na razie wracam z tym na bazę. Zrzucam, ładuję winogrono i lecę do Biedronki. Cóż, niestety mamy taką inflację w kraju, że jednak Polak musi parę razy obrócić, obejrzeć tą złotówkę, jak, za, jak ją wyda. No i ludzie teraz kupują bardziej potrzebniejsze rzeczy, a nie pomarańcza, więc tak, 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 tak już bywa tutaj. Ale spokojnie, przejmujemy się. Leci kolejna dostawa winogronu, więc winogron w Biedronce, mam nadzieję, będzie przyjęty. Bo winogron to jest naprawdę, ee, jakość jest dobry towar. Więc też czekam na winogrono, bo zaraz ma zjeżdżać sycylijski winogron czerwony. Ciemny. A on jest taki kurna słodziutki, że ulala. No, dobra. Walimy teraz co? Walimy, wjeżdżam na siódemkę, później na Wolbrom, na Wojewódzką, do Olkusza i później na dziewięć cztery i już do bazy samiutkiej będziemy cisnęli. Za chwilę wam coś pokażę, ale to za chwileczkę musimy do tego miejsca dojechać. Za chwilę wam pokażę te miejsce, o którym mówiłem, ale sami zobaczcie. Miejscowość Maków to jest między Wolbromiem a Miechowem. Już ten przedmiot to coś ja widzę z daleka. Naprawdę to jest dobry patent na piratów drogowych. Widzicie to? Się zatrzymam i pokażę wam z bliż. Zatrzymam się i pokażę wam z bliska. Normalnie radiowóz. Patrzcie, tak na szybko pokażę wam. Przecież radiowóz policyjny. Jeszcze normalnie na niemieckich blachach, a przecież to polskie. Policyjny. Chodźcie, wam pokażę w środku, jak wygląda. Pościągane wszystko. O, normalnie.
Jak policyjny. Popolicyjny radiowóz przerobiony na reklamę jako straszak dla potencjalnych piratów drogowych. Ekstra pomysł. I uwierzcie, robi robotę. A my dalej wsiadamy i jedziemy. A tutaj macie z drugiej strony widok tego straszaka, tego fajnego pomysłu na piratów drogowych. Podjechałem na Biedronkę, podstawiam się teraz na rampę. dwadzieścia pięć numer rampy. Udało się, bo była wolna, ale zobaczcie, jakie tu są cyrki normalnie z tymi samochodami. Jeden z komentarzy, jeden z widzów kiedyś powiedział, nagraj film. Słuchajcie, nie będę nagrywał, bo za dużo bym tu mówił o kierowcach, którzy są, e, którzy nie myślą, jak tutaj się wjeżdża, jak tu się parkuje. Sami sobie utrudniacie życie tutaj na Biedronce. Patrzcie, zaraz zobaczycie, to jest po drugiej stronie, za mną, wszystkie samochody się ustawiają. Normalnie sami sobie blokujecie wszystko. Zwolniło się trochę samochodów, ale wcześniej było gorzej. Wcześniej to ja nie miałem możliwości wyprostować się, a teraz jest spokojnie. Pomyślcie, że tutaj jeszcze jeden zestaw stawał na drodze. Mam gdzie teraz się wyciągnąć. Wczoraj jak tutaj byłem, to nie było możliwości wyciągnąć się jak. Czekajcie, kurde, niech sobie przejedzie. Jest tylko przejazd na jeden samochód. A pomyślcie, zaraz wam pokażę. O, właśnie już tam stoją, widzę. Czemu się każdy nie przy-, A. Jeszcze muszę dwadzieścia centymetrów do prawej. Albo z dziesięć. Idę otworzyć drzwi.
Pod rampą się podstawiłem. Teraz patrzcie, mam dwa agregaty. Pierwszy to jest ten z tyłu. Czyli po prostu mam dwa silniki. Musiałem, bo jest wysoka temperatura, musi się trochę winogrono schłodzić. A i tak się do końca nie schłodził. To jest za krótki dystans, żeby to się schłodziło. jedenaście stopni chyba udało się zbić. Pomyślcie, że wczoraj tutaj stały dwie naczepy, aż nawet miejscami, tak jak tam widzicie, już trzy rzędy. Tam to chyba cztery rzędy nawet się ustawiły, widzę. Masz jeden, drugi, trzeci i tam jeszcze czwarty. No, takie cyrki po prostu. I pomyślcie, że jak się tak ustawią w trzech rzędach, albo nawet i w czterech, to jak ma zestaw się złamać i wstawić się pod tamtą rampę? Normalnie, normalnie sobie sami kierowcy utrudniają życie. Sami kierowcy sobie utrudniają życie. Poza tym zobaczcie te naczepy biedronkowe, które postawione są jak chcą, jak chcą, aby tylko piznąć, rzucić. Najlepsi są tutaj kierowcy, którzy jeżdżą tymi małymi popierdółkami, co tam widzicie, i ustawiają naczepy. Jedną naczepę zostawił tutaj, w piździet na środku, tam kolejne dwie na środku. Chłopaki muszą omijać. Normalnie Biedronka to jest jakaś masakra, co tu się odpierdziela. Coraz gorzej, coraz gorzej się dzieje. Ja wam zaraz pokażę, jak po drugiej stronie jest zajebiście ustawione. Nawet nie ustawione są naczepy w rampach, tylko obok. Chodźcie, zobaczycie. Widzicie? Pierwsza rampa byłaby wolna. Patrzcie, jak zajebiście idealnie, kurde, stanął. Tu jest wjazd do rampy, to nie? A gościu sobie stanął na środku. Kolejny. Jest rampa, jest boks, a naczepa stoi. Spoko. No i kolejny. Proszę bardzo. Tu jest wjazd pod rampę, a ci stoją tu. Mistrzowie kierownicy. Normalnie rampy są poblokowane. Jakby chcieli, to mogliby tutaj ustawić z pięć naczep, a nie trzy. Jak już mają pozwolenie, żeby blokować rampy, to niech blokują tak, żeby ustawili jak najwięcej naczep. I nie byłoby problemu. A oni, kurde, zostawiają tu lukę, tam lukę, tu. Widzicie? To, o czym mówię. Cztery rzędy ustawione.
Dobrze, bardzo dobrze chłopaki działają. Działają i rozładowują. Właśnie o tym mówię, patrzcie, gościu manewr wykonuje pod rampę. No, musi się ostro łamać, a tak to mógłby spokojnie po szerokości wjechać i nie było problemu. Zobaczcie, ile on ma miejsca z przodu, żeby się wyprostować. No i masakra. Zaraz przejedziemy, zobaczycie, jak ustawieni są. Jak nie myślą kierowcy, tylko o własnych dupach myślą. Patrzcie, no ma problem. Przez głupią naczepę, którą właśnie ten gościu albo jego kolega, zmiennik, ustawił tam na środku, gdzie mógłby normalnie, nie wiem, w rajki, w inne. Biedronka w ogóle powinna mieć jakieś parkingi, gdzie zostawia się naczepy, a nie w wolnym miejscu, najlepiej na środku drogi ustawić. Chore. Biedronka to jest normalnie cyrk, coraz gorzej się dzieje. Idziemy, zobaczymy, czy porządek jest na naczepie. Rozładowany jestem, przyjęli wszystko. Tak jak ma być. Puściutko, chłodnio, ojej, jakbym wskoczył teraz do tej naczepy, tak chłodno. Zamykamy. No to wyjeżdżamy. Patrzcie teraz, co się będzie działo, jak stoją ciężarówki. To i tak już jest lepiej, było gorzej wcześniej, jak przyjechałem. Oj, było gorzej, było, było, było. Ale na suchym to zawsze standard. Zawsze stałem, nieraz z arbuzem przyjeżdżałem. A, nic, wyjeżdżam stąd. Jakbyście to teraz widzieli, co szkoda, że nie nagrywałem. Jadę prosto, a nagle kobieta wyjechała i rozumiecie, na środku skrzyżowania się zatrzymała, wyjeżdżała z drogi podporządkowanej. Ona myślała, że ma pierwszeństwo, normalnie leciała jak strzała i zatrzymała się na pasie na, z tego sprzeciwka. Wszyscy zaczęli hamować, ja tak samo zahamowałem. Jechała starym Fiatem Uno, gdzie jej dziób zatrzymał się normalnie Metr na moim pasie. Ja od razu po hamulcach strąbiłem babę, a ona nie wie, co się dzieje. Szok. W szoku. Ona w szoku, że ona nie ma pierwszeństwa. No ludzie, kto jej dał prawo jazdy? Nie, dobra. Dzisiaj kończymy, mamy piątek, piąteczek, piątunio. Zakończamy tydzień pracy, weekend, czas spędzić z rodziną. Jest godzina dwunasta trzydzieści pięć. Ja już zjeżdżam na bazę. Właśnie w sumie już dojeżdżam na bazę. I najbliższa trasa to jest wyjazd na dwudziestą pierwszą w niedzielę na Amplusa. W takim razie, moi drodzy, żegnam się z wami. Nie zapomnijcie zostawić łapy w górę, subskrybujcie, jeżeli jeszcze tego nie robicie. A ja was gorąco pozdrawiam i zachęcam również do oglądania moich poprzednich filmów. W takim razie, nie przedłużając, dzięki wam bardzo, że zostaliście ze mną, że oglądaliście. Mam nadzieję, że wam się podobał. W takim razie pozdrawiam was, trzymajcie się, do zobaczenia, cześć!